Kochani, właśnie byłem w McDonaldzie i zrobiłem zamówienie za 101 zł i powiem wam, to mnie popierdoliło. Poniosło mnie, no powiem wam szczerze, poniosło mnie w chuj. Takie zamówienie duże to nigdy nie pamiętam, kiedy robiłem. No i tak bywa w życiu, nie? Na Auchanie cały czas benzyna po 5,90, 5,60, więc się mega opłaca. Bo widziałem, że ostatnio na Orlenie zrobili po 5,24. Myślę po prostu, że nikt nie przyjeżdża. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli wszędzie jest po 5,50, to zrobili po 5,60, po 6,60, po 6,40. Na Orlenach, a tu jest po 5,60, to gdzie tankujecie? Na Auchan. Dobra, ściskam sobie zimną kolkę. Lecimy. Kurwa, mi ten tydzień zleciał, powiem. Lecimy tutaj. Bęk. Zobaczcie to. Leroy Merlin. Powiem wam, głowa mi trochę dzisiaj dymi. Chciałem sobie wypić drinka, ale mówię nie, pierdolę. Mówię stop alkoholom. Lecimy po młodego, bo jest na treningu. A co tam u was, drodzy widzowie? Jak życie? Ja wam powiem, kolejny raz zmieniłem pracę. No na pewno nie jest to ciężka praca fizyczna, jest dużo chodzenia, a może mi na zdrowie wyjdzie, może trochę zgubię tuszy. No ale oczywiście, drodzy widzowie, jeszcze nie powiedziałem wam najnowszej wieści. Pracuję w KFC. Tam ogólnie, powiem wam, to jest kurwa rozpierdol. Totalny rozpierdol, ale ekipa dobra. Także jest co tam robić. No ale trudno, i tak w życiu bywa. Trzeba w życiu napierdalać, jak to się mówi. A my lecimy dalej. Dzisiaj przyjadę do domu, powiem wam, się kładę i nic nie robię. O, tutaj po lewej jest moja firma, widzicie, jak ładnie świeci. Oh, life is bro. Patrzcie, jak tam świeci. Niby jest godzina 19, gdzie to powinno być ciepło, jasne, jest kurwa ciemno jak w dupie, kurwa, nie? Dosłownie ciemno jak w dupie. No ale tak w życiu bywa, nie? Nie zawsze może być kolorowo. Pyk. Wyprzedzimy tą pępeczkę, patrzcie to, patrzcie to! Kurwa, żebym dzwona nie wypierdolił! Udało się. Udało się. No teraz on, no to jest pępka, to jest kurwa, to jest auto. To jest chujstwo. Ale chuj, pierdolniemy sobie lewym pasem też. Tą Dacię Dokker wykurwimy. To jest Nissan i chuj. A wygląda jak Dacia Dokker i chuj. A, słyszeliście? Tego jebuta, redukcja? Na 3.
Sobie pięknie zredukowaliśmy. Jeszcze ma odejść ta moja kurwa renówka. Pomimo tego kurwa starego silnika, bo to przyjedzie właśnie. Już kurwa zrobi 10 lat. Ta to BMK widzę do końca trzyma, do końca. Nie wiedziała, czy w prawo, czy w lewo. Pęk. Jesteśmy przed ciężarówką. I witamy, witamy Bednarek Transport. Everybody, are you ready?